Prowadzisz firmę, czy wiesz, że dostaniesz 1600 zł od państwa? Senat przyjął ustawę wakacje składkowe. Co to dla Ciebie oznacza? Po złożeniu wniosku nie będziesz musiał płacić składek za jeden miesiąc. Komu to przysługuje? Przedsiębiorcom zatrudniającym do 10 osób. Muszą jeszcze spełniać warunki mikroprzedsiębiorcy, czyli nie możecie mieć większych przychodów niż 2 miliony euro. Z wakacji będziesz mógł skorzystać, jeśli nie wystawiasz faktury na byłego pracodawcę. Ma to uchronić przechodzenie na tak zwaną działalność B2B. Co ważne, jeśli skorzystasz z tych wakacji i w tym czasie staniesz się niezdolny do pracy, nie pozbawi Cię to prawa do zasiłku. Ten okres traktuje się jako okres podlegania ubezpieczeniom i opłacania składek. Wakacje składkowe to pomoc de minimis. Zatem sprawdź, czy spełniasz wszystkie warunki do skorzystania z tej ulgi. W innym wypadku ZUS może dochodzić zwrotu kwoty ulgi. Pamiętaj, korzystając z wakacji, możesz wystawiać faktury i nie musisz zawiesić działalności. A Ty skorzystasz z wakacji składkowych? Sprawdź warunki. Jeśli masz prawo, składaj wniosek.